Zaczaruję twój świat, jestem czarodziejem. Czary mary tu, czary mary tam, czary mary tu, czary mary tam. Witam was serdecznie w tym szybciutkim odcinku, bo chciałem powiedzieć może poniedziałkowym, może wtorkowym. Słuchajcie, mam tutaj takie dwa oto poisony. Jak pamiętacie, Poison kiedyś, kiedyś, kiedyś to był po prostu klepot dzwoneczków, taki nasz poisonek. Lont tylko podstawowy, gramatura 150 gram neku, kod produktu CL4822A i rok produkcji 2021. Taki kurde nieduży, fajny poisonek. Proszę bardzo, zobaczcie sobie. I ostatnio przyszła dopiero hita dostawa. Mam tutaj poisonka drugiego, patrzę, czy coś się szata zmieniła, ale nic się nie zmieniło. Czas strzelania, wysokość, kaliber, nic się nie zmieniło. Gramatura też 150 mm, CL 4822 na A. Tu też się nic nie zmieniło. No i rok produkcji 2024, więc zobaczymy, czy przez 3 lata w jakiś sposób coś się zmieniło. A tu patrzę, nie. Batch jest partia 2021 myślnik CL4822A myślnik 01, a tu jest to samo, tylko jest rok produkcji 240217. Czyli tutaj mamy rok, a tutaj mamy tak jakby dzień, czyli 2 stycznia, 17 stycznia, 17 lutego 2024. Kod kreskowy, wszystko to samo, więc zobaczymy. Różne pogłoski słyszałem, że jest niby lepszy, niby gorszy, więc to najlepiej będzie, jak to po prostu przetestujemy. Odpalimy sobie najpierw staruszka, później odpalimy nowego, bo pamiętam z tego, że kiedyś Poison to naprawdę był klepocik. Stąd też jeszcze mi jakaś sztuka została na teścik, więc zapraszam do sklepu pyrohit.pl, Instagram machony69. Tutaj taka ładna zniczóweczka na miniatureczkę, dwa takie fajne poisonki. Zobaczymy, co one potrafią. Oczywiście żaden z nich nie ma lądu rezerwowego, ale niektórzy piszą, że są ląty rezerwowe, ale są nie. Niektórzy piszą, że są ląty rezerwowe, ale są niewyciągnięte. Tak, bo czasami jest tak w kostkach, że są ląty rezerwowe, ale są po prostu niewyciągnięte i tutaj próbuję wymacać, ale nie ma nic. Dobra, to tyle. Instagram machony69. Lecimy, zobaczymy, czy Poison przez 3 lata coś się zmienił. Odpalaj pierwszą. Najpierw leci stara. Do środka jeziora.
O! Piękny plakacik. Ze środka jeziorka, dawno tego nie było.
Ładna.
Ładna. O! I ten finał kątowy. <laughs> Ładna, zobaczymy teraz nową. Teraz zobaczymy nową. Ciekawe, czy będzie ten sam poziom, czy jednak nie. Ty, ale dużo osób latało po tym lodzie. To on ją podpali w łapie trzymał. A no tak, wszystko jasne. No ja widzę, Pawełku. No, jeden pocisk nie dziabnął. Chyba lepsze złotko mi się wydaje. No ciężko to nagrać jest. Jeden pocisk tylko nie dupnął.
Może troszkę gęstszy.
No. Dłużej się troszeczkę efekty nawet utrzymują. O.
Fajna.
Ty, powiedziałbym, że nowsza partia jest kapkę lepsza od starej. Tak jak stara ma na przykład 9, to ta ma 9 z małym plusikiem. Lepsza. Nie wiem, czy na kamerze to będzie widać, ale lepsza. No to co? No to mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Trzymajcie się ciepło. Cześć!